Zamknięte.
No nie ma nikogo, nikt nie otwiera. To co mamy zrobić? Gdzie to tego księdza szukać?
To jest taka godzina, że nikogo nie ma.
Ta Anka to nas chyba coś czuje, że ona nas wpuściła w maliny.
O, patrz, Rafał, ksiądz wychodzi.
Gdzie ksiądz może?
Proszę księdza!
Proszę księdza!
My do księdza właśnie.
Niech będzie pochwalony.
Niech będzie pochwalony, proszę księdza.
Szczęść Boże, ksiądz Zdzisław.
Archanioł Gabriel i Rafael. Także dwóch aniołów.
Anioły same.
Cóż tu mogę rzec?
Dostaliśmy informację, że yy, możemy wypożyczyć megafon na pielgrzymkę.
No nie wiem, nie wiem, ale na co?
Same przyzwoite rzeczy.
Zobaczę, czy on w ogóle funkcjonuje i czy, czy mogę.
Niepotrzebna księdzu pomoc?
Nie, spokojnie, dam sobie radę.
Tak?
Co ty księdzu chciałeś pomagać?
To ciężkie może nie udźwignie.
O.
Wow.
Tylko ja nie wiedziałem, że to jest aż tak wielkich rozmiarów, proszę księdza.
Niech służy zbożnym celom.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dobranoc.
Dobranoc.
Czy na pewno Gabriel się do księdza mówi dobranoc?